Siemano, witajcie z powrotem i dzisiaj tak, bierzemy się za lutowanie tutaj tego budynku. Stwierdziłem, że bardziej ten mi jest tutaj bliski, bo kiedyś miałem tu bazę na multiplayerze, jak grałem z kumplem Damianem. Ostatnio też o tym mówiłem. No i co, zobaczymy w ogóle, czy, czy coś tu się zmieniło w, po, w, w poprzedniej wersji, w dwadzieścia jeden, znaczy w poprzedniej. No, ja gram na osiemnastce, a ostatni raz jak tu grałem, o w mordę, był ten, yy, dwadzieścia jeden. Kurde. Co za dziadyga. Dobra. Się zaczęło. No kurde. Zaczną mi tu teraz łazić. Nie mam za dużo na to ammo. I znowu się pojawiają dziwnie jakoś itemy. No ale cóż. Dobra, bierzemy się. Mam nadzieję, że jakoś sobie... Wow, damy radę. Dziwne rzeczy. Przy okazji chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu wspieracie mój mały kanał. Zobaczymy, czy coś tutaj się znajdzie. Muszę w ogóle zrobić tą bandanę. I dużo taśmy mamy. Niestety mamy problem też z, ze zdrowiem. To jest problem dosyć spory. Dobra, to możemy zezłomować. Tu coś powinienem fajnego znaleźć. Stos amunicji. O kurde, dobra. Ostatnio znalazłem też S M G, więc spoczko. Bo się przyda. Tu warto patrzeć właśnie pod tym. I coś się, powiem wam, y, dziwnego dzieje, bo raz jest tak, raz jest tak, masakra. Nie wiem, o co chodzi. Czy światło, czy o co. Eee, tak? O, no to spoko, możemy to wziąć, to się przyda. Dobra, weźmy tą pałkę. No bo niestety te zombie, jak one biegają, to nie jest wcale tak prosto. Okej. Szczególnie, że mi, mi się kończy... O, w mordę właśnie. Nie mogę coś trafić, nie? Dobra. Muszę dobrze sklepać tego zombiaka. Okej. Pykło. No i zobaczymy dzisiaj, co tu jeszcze w ogóle uda nam się zrobić. Oho. Kurde. O, dostał. <laughs> Ładnie. Dobra, wstaję. O, jest, elegancko. Dobra, tu póki, póki nie przelazł, tu mamy zablokowane. A, nie mam wytrychów, zarąbiście nie wziąłem. O, co to jest? Yy...
Co to jest, kurde? Dobra, niech będzie. No, może to coś więcej nam da. Jakoś zadziała ten perk. Dobra, ten musi rozwalić to ewidentnie. Możemy te krzesła nazbierać. Okej. O kurde, więcej widzę tych zombiaków jest. Znowu ich w razie co zatrzymam tu. Okej. Wow, czemu ten zombie ma taką mordkę? O, ja cię kręcę, no zabije mnie zaraz, co jest? Weźmy jeszcze te. Ale mi... Ja cię kręcę, co on taki mocny jest? No nie podoba mi się to zbytnio. Dobra, z której ty stronie, pany? Chodź tu. No, mam nadzieję, że mu napierdzielę, bo... Kurde, jeszcze nie trafiłem, co za pech. No kurde, zamieniaj broń, szybko. Ale, kurde, bym się skichał tu. Dobra, niech mi trochę odżyje to życie. Jakiś mega mocny ten zombiak był. Nie wiem, przez to, że oczy chyba mu się świeciły, to... O kurde. No ledwo co, powiem wam. Zmywam się stąd. Weźmy się wody, napijmy. Dobrze było też nazbierać w sumie te rzeczy, co tu są, łopatą. No co prawda chyba nie mam, ale w razie co stworzę sobie. Ale to jest dobra koszuleczka? E, nie jest zła, dobra. Lepsze niż to, co mam, także to sobie zezłomuję. To też, to też, to też. O kurde. No zostaw mnie. Okej. Dobra, nie ma co, powiem wam, zbytnio lutować tych... Kurde, dobra, jakiś zasięg dziwny ja mam. Albo to poprawili może w przyszłych wersjach. Kurde. Nie, muszę ich się tak pozbywać, bo ja mam za mało zdrowia na to. Jak padnę, to będę zły. Przecież i tak ja mam tą infekcję, ale wiecie. Szkoda by było. Dobra, bierzemy się za kolejną tutaj skrzyneczkę. Co to jest? Working Steve Tools. Dobra. To na luzie. Moje ulubione to są skrzyneczki, bo zazwyczaj jakieś narzędzia. O kurde, silnik, gwoździe. Nie tak źle. A, jeszcze tu jest. Zapomniałem, to jak się wejdzie do góry, tam są te super rzeczy. Tylko dobrze by było jakoś tu się wklepać na górę.
O. I ja biorę tu broń, bo... No właśnie. Ale poleciał. <laughs> Elegancko. No, dawajcie jakieś metsy dobre. O kurde. No dobra, wreszcie zaczynamy mieć jakieś naprawdę spoko rzeczy. O, to jest ten pająk, tam macie. Ciekawy jestem, czy tam, czy tamten wejdzie z tym gaz, yy, no, maską gazową. Co tu mamy? No kurde, nie takie złe te rzeczy. Nawet powiem wam, że się poszczęściło. Włóż, okej. Przeładowuj trzydzieści procent szybciej. Ja bym chciał do tego, bo to, to jest moja ulubiona broń. Przynajmniej, o kurde, na tę chwilę. Ten żelazny młot też może być. On ma ile tam damage'a? trzydzieści siedem? Nie, no jest to wiele mocniejszy. I jeszcze to mamy. Ale to sobie chyba zezłomuję najprędzej. Części stalowego i sterydy. No dobra, dobra. Może być. I jeszcze mamy kaszkiet modyfikacja. To to się przyda do... Mm, tak, tylko co na łeb to jest typowo. Ta. Dobra, trudno. Dobrze nam się tu udało to zlutować. Co my tu jeszcze mamy? Rozejrzyjmy się. Tu jest jakaś fabryczka. Tu są takie domki. O, w mordę. Wy to widzicie? Ja wtedy natrafiłem na taką hordę właśnie. Ja tego nie przypominam sobie, że to było w Alfie dwadzieścia jeden. Oni to skasowali? Moim zdaniem to jest zarąbiste, bo wiecie, no gracie sobie i nagle tak znikąd o, jeszcze trafi na ten domek. Także to będzie dodatkowe utrudnienie na pewno u mnie. Dobra, weźmy. Może pozbierajmy. Nie wiem, czy mam łopatę, nie mam chyba. Ale dobrze by było nazbierać cementu trochę. Tu sobie weźmy jeszcze pióra. No spoko. Może być. Dobra, ja wezmę sobie, zrobię, bo mam, nie? Tak, mogę zrobić to. Właśnie, jeszcze mam klucz. Zapomniałem o tym kluczu kompletnie. A to byśmy mogli dobre rzeczy tutaj jakieś nazbierać. Jakiś... Co jest? A, ten tu przylazł. Dobra, sprawdzimy. O kurde.
O, w mordę, dużo ich. Bo to ta horda przyszła tu do mnie. O, kurde, szybciej. Dobra, dało się przy okazji awansować. O, ja cię kręcę. Grubo było, nie powiem. Weźmy się napijmy. No tego to się nie spodziewałem, że mnie tutaj tak zaskoczą. Dobra, zobaczmy, co by tutaj dać. Ja, a, ja lazłem. No z mordę! Co za dziad. Dobra. Dobrze, mam tą amunicję, bo... O kurde. No i ładnie, udało nam się. Siła. No ja tą pukawkę, tak. Tego wiem, że już nie ma, tego tyranozaura. To też jest spoko. Harcik, kurde, coś byśmy tu dali. No ten czynnik leczniczy nie jest zły. Co by tutaj dać, kurczę. Nigdy nie wiem, co tu na początek. Może ten szczęśliwy szabrownik? Yy, to też jest spoko. Byśmy mogli nazbierać. dziesięć procent szabrowania przez ciebie pojemników. No byśmy mogli po prostu lepsze rzeczy znajdować, nie? Myślę, że tą percepcję to bym mógł wzmo-, A, no i tak, tyle tylko mamy punktów. Dobra, lecimy robić tą misję. Mam nadzieję, że uda nam się jakoś to zrobić. O kurde, teraz to trochę przesadziłem. Weźmy jeszcze, nazbierajmy. Może coś fajnego znajdę. Aha, one się tu po prostu wklepały. Wlazły na przysłowiowego chama. Nieźle. No i co? I też te rzeczy dobrze by było. Ja te rzeczy to sobie zaraz, gdzie to jest? W tą stronę. Pójdę jeszcze odniosę, bo tu no niepotrzebnie, wiecie, nosić to. Część rzeczy to sprzedamy później. Muszę tę misję trochę porobić. Niestety powiem wam, że te początki w Seven Daysie w tych odcinkach to zawsze są takie trochę... Yy, no, zależy czy jak dla kogo, nudniejsze bym powiedział, ale później już jak mamy sprzęt, to już są fajne te walki. Przynajmniej jakoś jestem przygotowany.
Ta postać tak wolno biega, no nie możemy tak, ale jak chcemy mieć fajne rzeczy, no to trzeba zbierać, nie? Więcej. No i chciałem też już wziąć się za budowę bazy trochę bardziej, rozbudować ją, bo przecież kurde, masakra. Jakaś kpina jest, bo tam wiecie, normalnie taki kwadracik się zbudowało. Jedziemy, jedziemy, szybciutko. No i tu już jest na przykład inaczej, inny biom już jest. Lecimy, lecimy. Oj, kurde. Ale rzeczy, powiem wam, grubo, ładnie nawet się teraz zebrało tego. Weźmiemy sobie to S M G. Może nam się przydać M P pięć. Gdzie jest to, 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 to cudo, co ja tutaj zostawiłem? Tu jest, dobra. Skrzyneczka. Sobie to wszystko tutaj zostawiam. Weźmiemy zaraz tą ammo. To, co to jest? Szybciej biegam, nie? Weźmiemy to. Wodę, tak, jak najbardziej. Tutaj. Dobra, na razie to sobie zostawię. Eee, czy ja bym chciał coś sprzedać od razu? Może ten silnik byśmy sprzedali, to byśmy sprzedali. Puszeczkę to sobie zezłomujemy. S M G, ok. To się przyda na bank. Cążki można by było sprzedać. Dobra. Szybko tam wejdziemy. I biegnę od razu robić tą misję. Ta jest. Sprzedajemy to, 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 dobra.
All right, now that we're done doing business, get out of my store.
No wiecie, zawsze trzysta dwadzieścia, grosz do grosza i uzbiera się kokosza, nie? Czy jak tam to było? Dobra, bierzemy. Żetonki. To ammo może być. To sobie weźmiemy... Kurde, nie wiem gdzie to wpakować już. Dobra, za to. E, no i co? No i niech będzie. Czym ja ten kilof też pierniczę. Dobra, niech będzie tu i biegniemy po prostu i tyle. Załatwić to. Blunderbussa też zostawię, bo wiecie co, no nie mam amunicji do niego, więc na chorobę go noszę, nie? Najgorsze, bo znowu jest gorąco mi. Ja nie wiem, ta postać jest, ma za słabe ciuchy. O, M P pięć, bardzo dobra broń. Na te dziewięć milimetrów to w sam raz.
I lecimy, lecimy. No bo moglibyśmy się, wiecie, skupić jeszcze w ten sposób, żebym już tak też robiłem, pomijać po prostu te yy, lutowanie, tylko że to dużo rzeczy ja wtedy pomijam. Pamiętam, że też mieliście wtedy pretensje trochę, czy pretensje. No pisaliście mi, żebym tak za bardzo nie robił, bo dużo rzeczy traciłem. Nie, nie zbierając. Lecimy szybciutko. Gorzej, bo mam mało tego zdrowia, weźmy sobie, poprawmy tym. Ale z drugiej strony, wiecie, same nagrody i tak dalej, no... Miało to też sens. Dobra. Zobaczmy. Skrzynka na listy, jakaś książeczka. No, pusto. A, to nie jest ta misja, kurde, co to jest? To jest jeszcze dalej. Bierzemy, bierzemy. No co to, jakaś fabryczka jest? Jakiś komin? O kurde. Jakiś domek? Nie mam pojęcia, co to jest. Co to jest? Jeszcze weźmy się, napijmy. No to jest taka siedziba, mm, nie wiem jak to nazwać, Lu- ludzi. Tak mi się wydaje, jakiś taki schron czy... Dobra, póki nie ma jeszcze tych, to możemy się pobawić. Okej. Może być. Zablokowane. Coś takiego już widziałem. O, ja cię kręcę, znowu ten ptaszk. O, nawet trafiłem go. Fajnie. Okej, okej. Jakieś śmieci? Może być. Klej się przyda. A, tu jest, okej. Ja cię kręcę, no dlaczego brak wytrzymałości? No ale to nic, ja cię dwoma ciosami po prostu rozwalę. Okej. No nie gadajcie, że ja muszę tam włazić. To trochę niebezpieczne jest. Ale okej, nie ma. I pyk. Dobra, leży. Okej, dużo tego kwasu tu jest. Od razu weźmiemy sobie, zjemy to. Nie wiem, czy zdrowie mi też pójdzie. Nie, jest zablokowane na tym poziomie, także słabo. Weźmy jeszcze sobie, wypijmy. Ale dziwnie tu pusto, ale z jednej strony spoko, bo nie muszę się tak skupiać, bo w tych nowszych alfach było mnóstwo, mnóstwo tych rzeczy. No chodź tu, chodź tu, kobitko.
O! Worek upuściła. To to jest skórzane rękawice. No, pójdzie na sprzedaż. No tutaj easy. Muszę przyznać, że nic tutaj takiego nie było. No lód też taki sobie trochę. E, jeszcze tak, weźmy to. Mo-, może coś fajniejszego. Sikierka by się przydała, bo byśmy mogli d-, więcej drewna zbierać. No i cążki, dobra. Szajsik taki. Tego nie otworzę, nie? Nie mam jak. A i nie będę tego zbierał na odcinku. A i tak ten lód taki tam jest. To możemy jeszcze sobie zrobić tą bandanę, co mówiłem w poprzednim odcinku. Co tu jest? A, przedmiot wymaga naprawy. Pyk. Tu coś może być. No jest, worek marynarski. Dobra, żarcie może też być. To sobie weźmiemy. No i co? Zmywamy się do han... A nie, zaraz. Ja to jeszcze tego nie skończyłem. Z tego, co ja tu widzę. Bo nie wziąłem tych rzeczy. A, tu gdzieś coś będzie. Gdzie ten worek tu jest? A jest. Nie, to nie jest to. O kurde. To gdzieś na górze to musi być. Nie zauważyłem tego. Okej. A jest, dobra. Ale to dali w miejscu. Nigdy bym tutaj nie przylazł. No ale to to chodzi, nie? Dobra. Yy, to by było fajnie rozebrać. O ja cię kręcę. Jeszcze spadłem. Dobra. Lecimy. Nie będę się tu przejmował. Dobra, rozwalony. Na razie nie mam zbytnio co tutaj zbierać, więc jakichś tych narzędzi. Weźmy sobie, wypijmy tego drina. O, no i to, to się zapitala, no. Jakbym miał normalnie motorek, nie powiem gdzie. No i co? E, dojdę już do tego, wtedy sobie skończymy odcineczek, sprzedamy to i zaczniemy, nie wiem co, mówiąc szczerze, czy jeszcze jakąś misję, bo te misje nam dadzą, wiecie, i doświadczenia, kasy i wszystkiego, narzędzi. Także to by się przydało. Jeszcze jest dobra godzinka, bo myślę, że byśmy na luzie się z-, zrobili jakąś misję. Szczególnie, że one jeszcze nie są jakieś. Może byśmy w, w sumie w nagrodę dostali rower? Kurde, to by też dużo ułatwiło. Ale się popitala. Kurde, zarąbiste to jest. Dobra. Zobaczmy.
Eee, o, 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 ja to chcę. Szybciutko. Bierz to. Kurde, przeżyjemy, ale numer. Dobra, robota. Jakąś... A, zakopane zapasy. Nie wiem, czy oni, czy byście chcieli to oglądać.
I'm gonna make you an offer.
Weźmiemy transport.
What are you standing there for?
Jak ja kopię.
Don't you have work to do?
I weźmiemy sobie, od razu sprzedamy te cążki. Tu też. O, jakiś zombie idzie tutaj już.
Careful out there.
Okej. No i co? Myślę, że zakończymy sobie tutaj i bierzemy się za misję kolejną. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Także jeśli się podobało, możesz stawić lajka, śmiało piszcie komentarze i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka!